Zbliżają się Mikołajki i to dosłownie, bo właśnie do Mikołajek zmierzamy. Mikołajków? Mikołajów?
Mikołajek.
Mikołajek. Lecimy właśnie w trasę i cały czas sypie śnieg, jest magicznie, więc idealna vlogmasowa wycieczka.
Mikołaj i elf Syrenka zmierzają do Mikołaja.
No właśnie, ja tak tajemniczo wcześniej, ale Rafał jest tutaj w naszej przystani Świętego Mikołaja, sami wiecie kim.
O, o, o. Szefem.
No, sweter założyłeś dzisiaj idealny, bo naprawdę robi się konkretna śnieżyca.
Piękna pogoda. Na wycieczkę
Wow. Zima, zima, zima. Sprawdzałeś nawigacji, czy na pewno nie jedziemy na Śnieżkę?
do Laponii.
Bo tutaj to już naprawdę sypie, sypie, sypie. No i to jest chyba czas na pierniki. Jedne z ulubionych. Te z Biedronki są przepyszne, ale lubimy też mega takie z nadzieniem. Jedliśmy takie z morelowym. One chyba były z Lidla w tamtym roku, ale śliwka też dobra. Jesteśmy w Mikołajkach. Ja chyba po raz pierwszy. Rafał już tutaj kiedyś przyjeżdżał, ale zawsze latem. Także też takie nowe spojrzenie na Mikołajki w Mikołajkach. No piękne zimowe wydanie. O, a tu wersja, którą znasz.
No właśnie, zobacz ile jachcików latem.
Tak. Cudnie. Ale klimacik piękny, zegar z kotwicą. Wszędzie woda. Żałuję, że pamiątki zamknięte, bo my z każdej podróży...
Ale są otwarte.
<laughs> Z każdej podróży przywozimy zawieszkę na choinkę i mamy taką naszą podróżniczą choinkę, jak wiecie, także zaraz coś znajdziemy z Mazur. No i jeszcze trzeba jakiś magnes dla rodziców znaleźć. Zawieszki jeszcze nie mam, ale jest piękny magnesik. Zaczęły się przepiękne widoczki, jesteśmy na moście. Mega wieje chłodem, ale jest bardzo ładnie. To już chyba czas na gorącą kawkę. Albo jeszcze lepiej. <laughs> Czekolada! Tu tam za tobą. Już się wystraszyła. Waham się jeszcze, ale chyba będzie przysmak Kowalowej. Czekolada deserowa z bitą śmietaną. Podoba mi się w tych Mikołajkach bardzo. Wyszliśmy na zewnątrz i znowu zaczął sypać śnieg. Tutaj odbywa się wędkowanie ekstremalne. Chociaż przy takich temperaturach nie ustałabym w miejscu długo. To chyba będzie szybki spacer. Coś tak czuję, chodź! <laughs> Zobacz, No, dopiero się rozgrzeliśmy w środku, a już zamarzamy. Na Mazurach mam bardzo dużo do odkrycia, ale właśnie zawsze tak mi się kojarzyło e, przy prognozie pogody e, Suwałki, że to był zawsze najzimniejszy obszar i teraz już czaję i wierzę. <laughs> Chociaż dobra, no, mogłam przy, przyjechać tutaj latem i pewnie nie było śniegu. <laughs> To jest dla mnie mega ciekawe. To jest stacja Orlen. Da się tu wejść? Da się. To jest stacja dla motorówek, dla łódek.
Dla motorówek.
Podpływa się do dystrybutora. Gdzieś. Jakoś. Nie znam się. Ale jest to ciekawe. Rybki przeprowadziły nas na rynek. I jest naprawdę uroczo. Zresztą tutaj inne uliczki też były bardzo przyjemne. O, o, tu się zaczyna bitwa na śnieżki. Uważajcie. No to jeszcze spojrzenie z drugiej strony. I przestało sypać, trochę jest cieplej, ale też jesteśmy bardziej schowani. Cześć kaczuchy, zmarzluchy. Ja robię dokładnie to, co ona i tak chowam głowę w resztę ciała. Z tej perspektywy dopiero zobaczyliśmy, jakie za nami idą chmury ciemne. Oby śnieżne, nie deszczowe. Z drugiej strony niebo jest pomarańczowe, a tutaj spojrzenie z lotu ptaka. Gdzie teraz jesteśmy? Kawka w trasę, lecimy dalej. Jedziemy teraz na obiadek i znowu pruszy śnieg. I mamy piękną trasę przy zachodzącym słońcu. Przed chwilą zrobiliśmy jednocześnie wow, bo tu jest jeziorko, nie żeby to było jakieś zaskoczenie na Mazurach, ale wjechaliśmy właśnie do Rynu.
Właśnie tu jest dużo ładnych miejscowości przy jeziorkach. Ma to sens.
Mhm. I idziemy na zamek. E, planowaliśmy coś zjeść, ale może zjemy na zamku, ale najpierw jeszcze spacerek. Taki troszeczkę jasno jest.
Chcieliśmy ogólnie pizzę, ale, ale jest tu jakiś zamek, więc my lubimy zamki, trzeba tam jechać.
Zamówimy sobie pizzę do zamku. No tutaj to konkretnie posypało, posłuchajcie. Już skrzypimy. Pierwsze, co przykuło naszą uwagę, to przepiękny basen. My jesteśmy parą wodną i tutaj przez okno przepięknie widać, jakie jest ładne wnętrze tego basenu. W dawnej zbrojowni jest teraz kręgielnia, także tutaj taki hotel, w którym można naprawdę fajnie spędzić czas. Budynek basenu, tutaj w zasadzie spa, ale nas interesuje restauracja.
Zameczek.
Tuptamy, tuptamy. No ładnie. I biało wszędzie. Obejdziemy sobie w koło wszystkie budynki i później idziemy się rozgrzać. Szczerze mówiąc, nie słyszeliśmy...
Uj. Lampy bardzo śliskie.
<laughs> Nie słyszeliśmy wcześniej o zamku w Rynie. Jest ogromny. Trafiliśmy tu przypadkiem, ale bardzo dobrze, że tu trafiliśmy. Właśnie tak, o jacie, to jest widok na wodę. I to jaki ładny widok. Nie, no z tą aurą śnieżną nam się trafiło bosko. A jeszcze lepiej się trafiło wam, bo my tu marzniemy bardzo, a wy tam się przytulcie w jakiś kocyk ciepły zawincie, coś ciepłego sobie wypicie, bo jeszcze nas tu czeka spacer. Bo jest fajnie. Musiałam mocno się oddalić, żeby uchwycić tutaj cały budynek zamku.
No i zwiedzamy, proszę Państwa. A, restauracja w tamtą stronę. Okej. To byśmy nie trafili przez recepcję. Okej, czyli restauracja jest w innym miejscu, po drugiej stronie. Liczyliśmy, że w tym budynku, ale tutaj się mieści hotel. No dzisiaj nie skorzystamy, ale miejsce cudne. I tutaj z tych okien musi być naprawdę super widok na jezioro. Właśnie drogę przebiegły nam dwa łosie.
Wielgachne.
Wow, ale były wielkie. <laughs> Wow. Były znaki, uwaga, łosie. Ja mówiłam, że może zobaczymy jakiegoś, ale było piękne. Jejku.
Ale piękne łosie.
Piękne!
Wielgachne były.
Reniferku, twój kumpelek, twoi. <laughs> A teraz przyjechaliśmy już do Giżycka. Mieszkamy tuż obok przystani Świętego Mikołaja, także wyskoczymy jeszcze coś zjeść i zrobić jakieś szybkie zakupy. No może popatrzeć sobie na jakieś świąteczne rzeczy, bo przecież świąt nigdy za wiele. Dokupiłam sobie element stroju syrenki e, i lecimy teraz, oczywiście Wam się zaprezentuję, e, ale teraz czas na pizzę. E, Mamy tutaj poleconą, bo jeszcze nie sprawdzoną, ale
Podobno jest bardzo dobra. Co? W koło? Czy coś takiego.
kółko chyba. Z takim rowerkiem przed wejściem i ona jest tylko w weekendy czynna, także korzystamy. No po takim spacerku. Mhm. Pizza rzeczywiście bardzo smaczna. Polecanko, polecanko. Wzięliśmy sobie taką z burratą, z taką cieniutką szyneczką, z pomidorkami, z jeszcze jakimś serkiem i pyszna.
No. Bardzo dobra.
<laughs> I z rukolą.
I z rukolą.
Wróciliśmy i w parku wita nas dinożaru i przepiękna piernikowa chata z konikiem na biegunach. Super są tutaj iluminacje. A w środku pojawiły się dwa renifery. Prawie jak te łosie, co nam dzisiaj wyskoczyły. Dzień dobry, reniferek, w kolejny dzień VLOGMAS. Za nami powolny poranek, a teraz zbieramy się na spacer, także e, załóżcie kurteczki i za chwilę lecimy w jakieś fajne miejsce. Tym razem spacer w najbliższych okolicach, czyli Giżycko. Właśnie przejeżdżamy przez piękny most. Fajnie już wszystko jest rozświetlone, no bo mamy taki czas, że po piętnastej już nam się zrobiło ciemno. Upatrzyliśmy już sobie jedną kawiarnię, którą chcielibyśmy dziś odwiedzić, więc poszwędamy się troszkę na świeżym powietrzu i idziemy na kawkę. Jeśli jesteście z Giżycka lub okolic, albo znacie tutaj jakieś fajne miejsca, to czekamy na wasze polecajki, bo tutaj przed nami jeszcze wiele do odkrycia. Stworzymy sobie taką listę na pewno, którą musimy zrealizować, ale musicie nam pomóc. Tu klimacik przytulny, A polecajka ode mnie leginsy z Primarka, te ocieplane. W tym sezonie dokupiłam sobie właśnie te granatowe. W tamtym roku nosiłam brązowe, szare i nadal są super ekstra, tylko brązowe gdzieś zaciągnęłam, ale są przecieplutkie i naprawdę warte, ile tam, cztery dyszki, naprawdę spoko cena i są super, trzydzieści parę złotych. I też się bardzo cieszę, że tuż przed wyjazdem kupiłam sobie tę kamizelkę, również w Primarku, bo jest to dodatkowa warstwa, która tutaj bardzo się przydaje. Na szalony wieczór, na wzmocnienie shot imbirku. Im bliżej wody, tym zimniej i bardziej wietrznie, więc robimy szybką rundkę i lecimy się rozgrzać. Standardowy kadr spacerowy, tuptamy na studzience Giżycko. Jest flat white, jest cappuccino, jest Rafciu <laughs> i przepiękne wnętrze misiowo-papugowe. Mega przytulaśnie. I można kupić dużo dobrych kawek na wynos też. Takich na wynos, że w kubeczku i takich, żeby sobie zrobić w domu. O, kawka już idealna. Mega dobra. Odsunęłam filiżankę i dopiero zobaczyłam ten piękny hashtag chce mi się kawy. Czas dodać vlogmasową rolkę. Przed kolacją wyszliśmy jeszcze na drugą część spaceru i tutaj wychodzi moje syrenie zboczenie. Idziemy obejrzeć basen lokalny. <laughs> Co prawda kostiumów nie mamy przy sobie, w sensie zabraliśmy, spakowałam oczywiście, ale nie dziś, nie jesteśmy przygotowani. Zobaczymy. Nie mam pewności, czy tutaj jest jakiś taras widokowy, ale co sobie chloru nawdychamy, to nasze. Moje Giżycko. Oczywiście trzeba się dokształcić z okolicy. Zorientowaliśmy się co i jak, o jakich godzinach możemy wchodzić, za ile, także może uda się skorzystać. Zawsze miałam tak, że niezależnie od tego, ile czasu spędziłam w wodzie, byłam tak samo zawsze mega głodna. Nieważne, czy miałam sześć godzin zajęć, czy weszłam popływać na godzinkę. Teraz nawet nie dotknęliśmy wody, a poczuliśmy głód, <laughs> także czas coś zjeść.
Tak to działa.
<laughs> Woda wyciąga. Kuchnia bardzo regionalna. Kebabek ponoć najlepszy w całym Giżycku.
Ale tak, najlepsze.
Mm. No i rzeczywiście bardzo smacznie. Wybraliśmy opcję z serem. Już myślałam, że śnieg znów pada, a to liść. No bo to jeszcze jesień się nie skończyła, a jeszcze liście spadają również razem ze śniegiem.
Jeszcze spadają.
Pysznie, pysznie, pysznie i znowu musimy trochę wytuptać. Wczoraj kupiłam sobie w Pepco zestaw przepięknych czterech słomek świątecznych za całe sześć złotych i właśnie sobie wymieniam do mojego syrenkowego kubeczka. Jako elf syrenka chodzę właśnie tutaj, no przecież syreny potrzebują zawsze wody przy sobie i sobie wymienię, będę miała takiego pięknego pierniczka. Wymieniłam ją sobie, no ale niestety jest o wiele cieńsza i się bardzo tutaj rusza i wiruje. A sprawdźmy, czy ta nakładka będzie pasować. Nie będzie pasować.
No cóż, sprawdźmy to. Jak będzie bardzo przeszkadzać, to było z drugiej strony. To wracam do poprzedniej. Wpadam tu jeszcze taka rozczochrana, żeby podziękować Wam pięknie za oglądanie tego vloga i zachęcić do udziału w naszej zabawie na Insta Stories. Także wpadajcie na Instagrama, na TikToku również pojawiają się nasze vlogmaski w wersji mini, tutaj w wersji pełnowymiarowej. Bardzo się cieszę, że wróciliśmy do takiego vlogowania. Dzięki za oglądanie, zachęcamy do zostawienia łapki w górę i do zobaczenia jutro.